Witam w kolejnym odcinku Matematyki od podstaw. Dzisiaj zajmiemy się podzielnością przez 4 i przez 8. Dlaczego one są zestawione razem? Ponieważ są bardzo podobne, jeśli chodzi o schemat postępowania. No i na przykład mamy pytanie, kiedy liczba jest podzielna przez 4? Liczba jest podzielna przez 4, gdy liczba złożona z jej dwóch ostatnich cyfr jest podzielna przez 4. Tak, dzieli się przez 4. I tutaj mamy przykłady w drugim punkcie, które z liczb 48 482 i tak dalej są podzielne przez 4. Żeby stwierdzić, czy taka duża liczba jest podzielna przez 4, musimy spojrzeć na jej dwie ostatnie cyfry i na to, jaką liczbę one tworzą. Tak, dwie ostatnie cyfry tworzą w tym przypadku liczbę 82. 82 musimy pomyśleć, czy jest ona podzielna przez 4. Liczby podzielne przez 4 to też liczby po prostu, które w dzieleniu przez 2 dają nam wynik parzysty, bo dzielenie przez 4 to jest to samo, co dzielenie przez 2 razy 2, tak, to jest 4, czyli to jest dwukrotne dzielenie przez 2. Ten nawias w tym przypadku tak się właśnie opuszcza. Tutaj to nasze dzielenie tak zdominowało ten całe wyrażenie. I na przykład 82, gdybyśmy podzielili na 2, to wyjdzie nam 41, czyli wyjdzie nam coś, co drugi raz się już nie podzieli na 2. To jest liczba w takim razie niepodzielna przez 4. Zresztą liczba podzielna przez 4 to jest 80, więc kolejna podzielna przez 4 to jest 84. 82 między nimi leży, nie jest podzielna przez 4. Zatem możemy zapisać, że 82 nie jest podzielne przez 4. Tak, od tej strony piszemy tą czwórkę. 4 nie dzieli 82, więc 4 nie dzieli też tej całej dużej liczby 48 482. Można też zwrócić uwagę na to, że jeśli mamy dowolną liczbę, która kończy się na 82, no to ona nie będzie podzielna przez 4, tak? Bo tutaj tylko od tej końcówki nam zależy, czy liczba jest podzielna przez 4. I tak samo jakbyśmy liczbę kończyli na 80, czyli coś podzielnego przez 4, to cała liczba, niezależnie co jest wcześniej przed tym 80, będzie podzielna przez 4.
Kolejny przykład mamy 13 572. No i znowu musimy spojrzeć na te dwie ostatnie cyfry, jaką liczbę nam tworzą. Tworzą liczbę 72. Znowu możemy sobie w jakiś dowolny sposób sprawdzić, czy 72 dzieli się na 4. Gdybyśmy podzielili 72 na 2, to wyjdzie nam 36, co się znowu podzieli na 2. Zatem 72 jest podzielne przez 4. No a także możemy zauważyć, że to jest 80 odjąć 8, czyli od liczby podzielnej przez 4 odejmujemy liczbę podzielną przez 4. Wynik musi być podzielny przez 4. Zatem możemy sobie zapisać, że skoro 4 dzieli liczbę 72, to 4 będzie też dzieliło tę naszą wielką liczbę 13 572. No i mamy jeszcze jeden przykład. 954, mniejszy tym razem, mniejsza liczba, ale schemat działania jest ten sam. Czy 4 dzieli 54? 4 na pewno dzieli wszystkie wielokrotności dwudziestki, czyli 20, 40, 60. No i 60, jak odejmiemy 4, to mamy 56. Potem znowu jak odejmiemy 4, to mamy 52. Czyli 52 i 56 się dzielą na 4. Zatem ta liczba nie jest podzielna na 4. Tak, i stąd nam wynika, że liczba 954 też nie jest podzielna przez 4. Dobrze, a teraz zrobimy przykład ze zmienną, czyli mamy liczbę a w punkcie trzecim, która wyraża się w ten sposób 954 200 i 201x. No i ona ma być podzielna przez 4. Można się domyślić, że będzie tu więcej niż jedno rozwiązanie, bo liczby podzielne przez 4 są dość często rozsiane, tak w zbiorze liczb naturalnych. To jest co druga liczba parzysta. Ale warto pamiętać po prostu, że musimy spojrzeć na tą naszą końcówkę. Mamy 1x i to musi nam tworzyć liczbę podzielną przez 4. No i dość łatwo można stwierdzić, że liczby podzielne przez 4, które zaczynają się od 1, to są liczby 12 i 16. Tak, kolejna to by było 20, ale to już się nie zaczyna od jedynki. Zatem nasz x należy do zbioru, tak to jest cyfra, czyli od 0 do 9, ale konkretnie w tym przypadku to będzie 2 albo 6. O, nawet nie wiedziałem, że aż tak krótki przykład wymyśliłem, ale myślę, że jest zrozumiały. Dobrze, podobna zasada dotyczy ósemki. Kiedy liczba jest podzielna przez 8? No i mówiłem, że to będzie podobne, więc no o co tu może chodzić? Kiedy liczba jest podzielna przez 8? Gdy liczba złożona z jej, i tu się będzie powtarzać wszystko, to co wcześniej, do tego momentu, co powiedziałem, gdy liczba złożona z jej, ale teraz uwaga, trzech ostatnich cyfr, trzech ostatnich cyfr dzieli się przez, no i tutaj też zmiana, oczywiście przez 8, dzieli się przez 8. No i na przykładach sobie to wyjaśnimy, które z liczb 48 486, czyli prawie to samo co wcześniej, są podzielne przez 8. No i tutaj mamy troszkę trudniejszą sytuację, bo musimy spojrzeć na liczbę trzycyfrową, tak, 486. No i tutaj jakoś sobie zawsze musimy poradzić. Może nam na przykład pomóc tabliczka mnożenia, która nam przypomni, że 6 razy 8 to jest 48, a zatem 6 razy 80 to jest 480. Liczba podzielna przez 8, tak, 480, więc kolejna to będzie 488. 486 w takim razie nie jest podzielne przez 8. Tak, 486, nie tak. 486 nie dzieli się na 8, więc cała ta nasza liczba, cokolwiek nie wstawimy przed tą trzycyfrową liczbą, to nie będzie podzielne przez 8. Jak będzie w przypadku tej drugiej liczby, 13 572, tutaj akurat wziąłem tą samą, co dla czwórki robiliśmy, ale musimy wziąć razem z tą piątką tym razem. Może być dla niektórych trudniejsze, może nie, określić, czy ta liczba dzieli się przez 8, ale warto tutaj byłoby na przykład wspomnieć, że 200 dzieli się na 8. 200 dzieli się na 8, zatem wszystkie wielokrotności dwusetki też się dzielą na 8. Zatem 600 dzieli się na 8. No i wszystkie liczby, jak odejmiemy 8 od tego po kolei, to dostaniemy liczby podzielne przez 8, czyli mamy 592, 584, 576 i tak dalej. Aż tutaj możemy jeszcze napisać 568. No jak widać, nie trafiliśmy przy okazji tutaj w 572, więc no możemy wysnuć wniosek, że 8 nie dzieli liczby 572. To też nie dzieli też tej całej liczby. Tak, 8 nie dzieli 13 572. O, a tutaj kiepski przykład dałem na koniec, niestety. Nie wiem, dlaczego tak dałem. Bo mamy liczbę oczywiście trzycyfrową, ale to może sobie zmodyfikujmy, na przykład niech będzie 1952. Cokolwiek wstawimy przed tym 52, to nie ma znaczenia akurat dla naszej zasady podzielności przez 8. Czyli tak, 952, wszystkie wielokrotności dwusetki są podzielne przez 8, czyli na przykład 1000 jest podzielne przez 8. 1000 jest podzielne przez 8, a możemy po prostu od 1000 odjąć liczbę też podzielną przez 8, żeby wyszło nam liczba podzielna przez 8. No to zobaczmy, ile od 1000 trzeba odjąć, żeby dostać 52, a trzeba odjąć 48. Czyli odejmujemy od liczby podzielnej przez 8 liczbę podzielną przez 8. W takiej sytuacji wynik też będzie liczbą podzielną przez 8. Czyli tym razem mamy coś, co jest podzielne przez 8. Z tego nam wynika, że liczba 1952 też jest podzielna przez 8. O, tak to będzie wyglądało. No i jeszcze jakieś zadanie ze zmienną sobie zrobimy. Tak, niech A wynosi 954 tysiące, a tak samo jak wcześniej, 2, 1x. I teraz nasza liczba ma być podzielna przez 8. No i co tutaj mi się pojawiło? No i tym razem musimy spojrzeć na tę końcówkę 2, 1x. I tutaj no na pewno liczba podzielna przez 4, znaczy inaczej, liczba podzielna przez 8 musi być też podzielna przez 4. Więc no akurat dla tego przykładu możemy powiedzieć, że to musi być jeden z tych dwóch wyników, 2 albo 6. Ale gdybyśmy tego nie robili wcześniej, to możemy sobie przypomnieć, że ta wielokrotność dwójki zawsze jest podzielna przez 8, czyli liczba 200 jest podzielna przez 8, potem 208, 216, a potem 224.
Czyli nasze rozwiązanie w tym wypadku jest tylko jedno. X musi wynosić dokładnie 6, żeby liczba była podzielna przez 8. Dobrze, i to będzie tyle w tej lekcji.